Hej, witajcie! W dzisiejszym materiale chciałem z wami pogadać o tym, że twórców po prostu pojebało. Otóż o co chodzi? 6 grudnia zostało nam zaprezentowane, co będzie potrzebne do ekspedycji, jakie dostaniemy za to bonusy i powiem wam, że no jest to po prostu śmieszne, co twórcy robią. Po pierwsze zacznijmy od tego, że oni publikują to dopiero 6 grudnia. To powinno być góra, ok? 2 tygodnie po premierze. Powiedziane, ile my potrzebujemy kasy na ekspedycję. Bo teraz tak, za ekspedycję przede wszystkim to chyba taka największa rzecz, którą się dostaje, to jest 5 punktów zdolności, tak? Maksymalnie mamy w grze 75, może 76, tam łącznie z tym pierwszym levelem. No nieważne, w każdym razie powiedzmy, że 75 i dostaje się 5 punktów maksymalnie za ekspedycję i będzie 80. I teraz tak, jeżeli ekspedycję zrobimy sobie kilka razy, tak, czyli zrobimy to teraz 17 grudnia, potem za kolejne 2 miesiące, potem za kolejne 2 miesiące, no to będzie nam się to zbierało. Będziemy dostawali po 5 punktów zdolności, czyli będziemy mieli po pierwszej ekspedycji maksymalnie 80 punktów do wydania, potem 85, potem 90 i tak dalej. I spoko, ale słuchajcie, żeby teraz zdobyć te 5 punktów, to co wy musicie zrobić? No oprócz tego, że w ogóle musicie zrobić całą ekspedycję, to jeszcze za każdy milion, który macie w ekwipunku, w postaci przedmiotów albo w portfelu po prostu, za każdy milion dostajecie jeden punkt. I teraz milion za jeden punkt, maksymalnie jest 5, potrzebujecie 5 milionów. Ja nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Ja mam 300 godzin w tej grze i ja wam powiem, że no naprawdę jest ciężko uzbierać taką kasę. Szczególnie, że ludzie teraz nie byli na przykład na to przygotowani. Gdyby to było jeszcze 2 tygodnie po premierze, no to ludzie by pewnie jakoś się przygotowywali. Ja akurat się przygotowywałem, wiecie? Ja mam 2 miliony w portfelu, mam jeszcze 2 miliony 700 tysięcy w postaci przedmiotów, bo sobie wszystko zaznaczyłem, klikłem prawym i zobaczyłem, że mogę to sprzedać za 2 miliony 700, więc brakuje mi tylko 300 tysięcy, ale patrzę, mam 300 godzin w tą grę i mi dalej brakuje 300 tysięcy. I to też dlatego w ogóle ja mam te 2 miliony, bo zacząłem je zbierać, bo zacząłem sobie grindować, powoli odkładać tą kasę, bo jakoś tak tydzień temu czy półtora twórcy powiedzieli, no że portfel się będzie liczył do tej ekspedycji, no to mówię, o fajnie, no to sobie będę zbierał, ale ja myślałem, że wystarczy, że ja sobie uzbieram milion, a nie 5 milionów, no kurde, jak ktoś ma pracę i gra w tą grę, no to ja mu naprawdę współczuję, no bo ja sobie siedzę na bezrobociu i sobie gram w Arc Raiders i dla mnie, ja mam 300 godzin w tej grze i dla mnie to jest po prostu jakaś masakra, no. Ja ledwo jestem w stanie to wykonać. Naprawdę w to dużo gram. I słuchajcie, ja mam tylko i wyłącznie te 2 miliony 700 tysięcy w postaci przedmiotów, ponieważ ja chomikuję jak totalny, totalny chomik czad. No taki wiecie, napakowany chomik, który po prostu no na zimy to się nie na jedną, tylko na trzy przygotował. No ja mam, zobaczcie na to, ile ja mam legendarnych broni, ile ja mam tych rdzeni matriarchy, ile ja mam broni na czwórce. No patrzcie, te bronie tutaj to są warte po 40 tysięcy. No słuchajcie, no ja sobie akurat uważam, że w tej grze korzystanie z tych lepszych broni nie ma za bardzo sensu, więc a jakoś mi to sprawia radość po prostu patrzenie na to, ile mam tych broni. No dlatego akurat ja wyjątkowo nawet jeszcze w miarę sięgam do tych 5 milionów, ale i tak mi brakuje. Natomiast zwykły gracz, który po pierwsze, no nie ma tyle czasu na granie, no skąd ma wziąć te pieniądze, żeby mieć na te 5 punktów zdolności? Po drugie, no większość osób chyba takie powinno być założenie, że twórcy chcą, żeby korzystać z tych przedmiotów, no. Powinieneś tak naprawdę w ogóle się nie bać o te przedmioty, jak grasz tą grę, tylko za każdym razem wychodzić z najlepszym ekwipunkiem, jaki masz, bo na tym polega ta zabawa. A ta gra takim hardkorowym wymogiem 5 milionów, no naprawdę bierze i sobie robi jaja. Zachęcam wszystkich do tego, żeby nikt nic nie wynosił, tylko wszyscy latali na darmowych loadoutach, które są no za silne i to nie ogólnie są za silne, tylko po prostu te szare bronie są za silne. Ja uważam, że szare bronie po prostu zabijają za szybko. Jeżeli chodzi o zszywacza w porównaniu do rysia, to zszywacz jest po prostu no... Osobiście ja wolę grać zszywaczem, ok? Zszywacz i ryś mają tyle samo pocisków w magazynku, a ryś bije mniej. Rozumiecie? Ryś jako broń epicka, jako broń różowa bije mniej od zszywacza. Ale słuchajcie, dobra, no my nie o tym. <laughs> Okej, balans w tej grze jest beznadziejny, ale no tutaj to już w ogóle naprawdę widzę, że twórcy nie wiedzą, co robią. I słuchajcie, no co my dostajemy, tak? My musimy właśnie to, no 5 milionów to dopiero na sam koniec, ale przecież trzeba było zrobić tą całą ekspedycję. Ostatni krok to też trzeba tam z milion wypakować w postaci przedmiotów. No to jest trochę hardkorowe. I teraz co my dostajemy za ten nasz cały wysiłek, tak? Za te całe 5 milionów. No 5 punktów zdolności, spoko, ale to nie powinno być za 5 milionów. No góra za 2 powinno być to, ale też by było za dużo moim zdaniem. No moim zdaniem po prostu zrobicie ekspedycję, to powinniście dostawać te 5 punktów. No dla mnie to by był idealny scenariusz, że po prostu zrobicie ekspedycję i dostajecie wszystkie nagrody, a nie ma to, że o im więcej, tym weselej. No już zrobiliście ekspedycję, to teraz powinniście po prostu brać te swoje przedmioty, wychodzić, nie bać się o nie, bo wiecie, że i tak już ekspedycję macie zrobioną.
i się nimi bawić. Ale no dobra, pójdźmy na jakiś kompromis, no 2 miliony maksymalnie, ale no nie wiem, pójdźmy do miliona, okej? Ja myślałem, że milion będzie potrzebny, no na koniec ekspedycji trzeba dać milion, no to jeszcze 1 milion na te 5 punktów, no okej. Ale słuchajcie, to jest i tak najlepsza nagroda z tego wszystkiego, te 5 punktów, na które trzeba bardzo ciężko zapracować. Ale co my jeszcze oprócz tego dostajemy? Dostajemy czapkę do kurczaka, no spoko, jest to jakiś mały, słodki dodatek, ale w sumie to mnie to kompletnie nie obchodzi, że dostajemy czapkę do naszego kurczaka. Dostajemy jakąś skórkę, też mnie to za bardzo, szczerze powiedziawszy, nie obchodzi. To są jakieś tam przedmioty kosmetyczne, dostajemy jakąś ikonkę. Tego w ogóle mogłoby, szczerze powiedziawszy, nie być, bo mnie obchodzą rzeczy gameplayowe. Skórki są fajne, ale mam już skórki, jakby no fajnie, że je dają, ale powiedzmy, że to z tego, no to nie jest warte resetowania wszystkich naszych blueprintów, naszych schematów, resetowania całego naszego ekwipunku, dobytku i wszystkiego. No i teraz tak, dostajemy te 5 punktów zdolności i słuchajcie, to jest po prostu śmiech na sali. Dostajemy za ekspedycję plus 12 miejsca w magazynie. Plus 12 miejsca w magazynie. Słuchajcie, no ja myślałem, że jak będzie ekspedycja, to nam, nie wiem, dadzą ze 100, może 50, no trochę to mało wtedy, ale no ale zawsze coś, nie? 50. 12. Kuźwa, 12. No to jest, no Boże, nie wiem, czy wy już tak macie. Ja już po tygodniu gry zauważyłem, że problem po prostu jest straszny z miejscem w magazynie. No straszny jest ten problem. I słuchajcie, no możecie powiedzieć, że ja chomikuję. No, ale to nie trzeba chomikować, to wystarczy dobrze grać. Jeżeli ktoś wchodzi i nie umiera i przynosi dużo siana z powrotem, to mu się naprawdę to miejsce w magazynie szybko kończy. Nie trzeba innych graczy zabijać, nie trzeba nie wiadomo czego robić. Wystarczy po prostu nie umierać, wystarczy po prostu mieć te wyprawy udane i naprawdę po chwili nie ma tego miejsca w magazynie. Wiadomo, że ono się i tak czy siak skończy. Nieważne ile byśmy go mieli, ale w tym momencie ono jest za małe, bo po prostu jest za dużo rodzajów przedmiotów różnych i jeden przedmiot nam... Bardzo dużo jest różnych rodzajów przedmiotów, przez co nam zabierają na przykład po jedno miejsce w ekwipunku, bo mamy jeden przedmiot tego, jeden tego, jeden tego. Tu mamy na przykład 6 procesorów, no to tak naprawdę one nam zajmują już 2 sloty w magazynie, tak? Mimo że mamy 6, to mamy na przykład 5 procesorów w jednym kwadraciku i nagle mamy jeden procesor w kolejnym kwadraciku. On mimo tego, że jest jeden, to nam zabiera tyle, Miejsca to nam zabiera tyle miejsca, tyle samo, co by było tam 5 procesorów, więc ten system jest tak zrobiony, że każdy rodzaj przedmiotu, jaki posiadamy, no zabiera nam coraz więcej miejsca w ekwipunku. Gdyby to może było zrobione na jakiejś innej zasadzie, typu, że po prostu patrzę na ten udźwig, to też byłoby prościej, ale no nie jest. No i co my jeszcze dostajemy? Słuchajcie, to też jest śmiech na sali, bo dostajemy tymczasowe buffy w postaci 10% bonusu do naprawy. Rozumiem, że będziemy taniej mogli naprawiać przedmioty, ale ja nie mam pojęcia, jak to działa, będzie, ale nie mam pojęcia, jak szczerze, jak to będzie działać, no bo jeżeli chcemy na przykład naprawić kowadło 4, no to potrzebujemy 5 elementów broni i 5 elementów mechanicznych. I teraz jeżeli byśmy no odjęli od tego 10% i zaokrąglili w dół, no to będą 4 elementy mechaniczne potrzebne i 4 elementy broni palnej, no nie wiem, to w momencie, w którym byśmy w dół zaokrąglili, czy może tylko 4 elementy mechaniczne, a dalej 5 broni palnej, no nie, no 10% to też jest jakoś strasznie mało. W gruncie rzeczy to się w ogóle nie kalkuluje matematycznie. Jeżeli to będzie zaokrąglane w dół, no to to dużo zmieni, tak? Jeżeli na przykład mamy dwa jakieś tam zaawansowane elementy mechaniczne do naprawienia czegoś, ale to jest minus 10% i wtedy nam to zaokrągla się do tego, no że zamiast dwóch musimy tylko jeden dać element mechaniczny, to nam, jeżeli zaawansowany element broni musimy dać zamiast dwóch, bo się zaokrągla w dół to 10%, no to wtedy tak naprawdę mamy bonus do naprawy 50%, no i wtedy to by się opłacało. Ale nie mam pojęcia, jak to będzie działało, 10% wydaje się śmiesznie mało, ale to chyba i tak jest najlepsza z tego rzecz, bo słuchajcie, będziemy jeszcze mieli 5% bonusu do expa. 5 kurwa procent. Ja nie wiem, czy to wam, wiecie, zrobi jakąkolwiek różnicę. No 5% czy was... Ja <laughs> jakby równie dobrze go mogłoby nie mieć. No to jest 5%. To się jeszcze będzie działo, to będzie jeszcze działało w ten sposób, że te bonusy do expa, naprawy i no to one będą się stakowały, to znaczy do 3 ekspedycji. Jeżeli nie zrobicie ekspedycji, to wy to tracicie, musicie zaczynać od zera, ale do 3 ekspedycji pod rząd te bonusy tymczasowe, czyli naprawianie i exp, się będą właśnie stakowały, czyli po 3 ekspedycjach będziecie mieli 30% naprawy, 15% expa dodatkowego i tak samo 18% dodatkowych materiałów od złomka.
Za jedną ekspedycję będziecie mieli 6%, co też jest w ogóle no śmiech na sali. No, jak miałbym sobie powiedzieć, że 30% bonusu do naprawy już po tych trzech ekspedycjach, no to jest w miarę coś, ale 15% do expa dalej to jest w zasadzie nic. 18% więcej materiałów od złomka też to jest nic. Jakby co to kurde jest? No ja już naprawdę bym wolał, żeby oni się tak nie rozdrabniali, to znaczy niech oni zrobią jakiś jeden duży buff na przykład, że 20% do naprawy albo nie wiem, 30% do expa więcej, ale nie to, ale oni dają, nie wiem, 10 tych rzeczy, no nie 10, no 5 rzeczy i dają punkty zdolności, dają więcej miejsca w magazynie, bonus do naprawy, bonus do expa i bonus do kurczaka i to wszystko po prostu jest nic nie warte, no bo to jest za mało. Każda jedna z tych rzeczy osobno to jest po prostu, to jest po prostu nic, no. 5 punktów zdolności spoko, punkty zdolności są potężne, powiedzmy, dają jakąś tam przewagę w grze, no można zrozumieć, że tego nie chcą za dużo rozdawać, ale co im kurde szkodzi, no co im kurde szkodzi dać graczom więcej miejsca w magazynie? No przecież nikt nikogo nie zabije więcej, jeżeli będzie miał więcej miejsca w magazynie. To nie jest tak, że jak ja będę miał więcej miejsca w magazynie, to naprawdę mi da jakąś przewagę. Okej, skończą mi się surowce troszeczkę później. Ale to nie jest tak, że ja tych surowców potem nie będę musiał nazbierać. No nawet jak mi się coś skończy później, to potem będę musiał więcej czasu zużyć na to, żeby z powrotem te surowce, bronie, medykamenty, cokolwiek nazbierać, tak? A jeżeli ktoś dobrze gra, to to w ogóle i tak nie ma znaczenia, bo jeżeli ktoś dobrze gra i po prostu przynosi więcej niż traci z rajdów, to on nigdy nie będzie miał takiej sytuacji, że nagle mu się rzeczy skończyły. Więc to totalnie nie daje przewagi w grze, to jest tylko po prostu, żeby można troszkę mieć większą swobodę w tym magazynie, troszkę większy mieć zapas na przykład medykamentów, amunicji czy czegokolwiek. Słuchajcie, no każdy jeden głupi klucz zielony, z którego nic nie wypada, jak tam wejdziecie do tego pokoju, no to on wam zabiera jeden slot. Każdy blueprint, który macie na handel na przykład, zabiera wam jeden slot. Każda głupia paczka amunicji zabiera wam jeden slot. Każdy głupi bandaż, każde głupie, nie wiem, jeden, jak wam leży jeden na przykład jakiegoś danego materiału, no to wam to zabiera jeden slot. I po prostu cały czas się musicie bić z tym ekwipunkiem. Ja już doszedłem naprawdę do perfekcji, jeżeli chodzi o zarządzanie tym magazynem. Ja naprawdę wszystko po prostu przetwarzam, sprzedaję co niepotrzebne, robię sobie bronię na czwórkę, żeby te surowce jakby zapakować w jeden slot. Jak mam dodatki do broni, to je wszystkie zakładam na te bronie, nie trzymam je osobno, tylko właśnie każdy jeden dodatek jest założony na broni, żeby miał więcej miejsca w ekwipunku. No, to jest Muszę przyznać, że doszedłem już i tak do perfekcji, jeżeli chodzi o ten magazyn i w miarę mi się to podoba, szczerze, jeżeli chodzi o taki element logiczny, bo jestem całkiem w tym dobry i czuję satysfakcję z właśnie tu sobie coś rozmontuję, tu sobie coś skraftuję, tu sobie coś ulepszę i tak dalej. Ale nawet dla mnie to jest po prostu za mało miejsca w magazynie. No w tej grze jest za dużo przedmiotów. Mamy ile? 280, tak, miejsca w magazynie? To jest za mało. No powinniśmy dostać co najmniej teraz za ekspedycję 48. No zobaczcie sobie procentowo, tak? Za każde 100 miejsca w magazynie, no to jakby nam dali 10 więcej miejsca w magazynie, no to po prostu mamy magazyn większy o 10%, tak? W tym momencie zaokrąglimy, że mamy miejsca w magazynie 300 i oni nam dają 12 miejsca w ekwipunku. To jest 4% większy magazyn. No 4% większy magazyn nam dają. A też im większy będziemy mieli magazyn, tym to będzie mniej procentowo. Więc to jest po prostu, no śmieszne, że oni nam robią 4% większy magazyn, tak? I oni jeszcze zamiast ogłosić, że będziemy potrzebowali tych 5 milionów, może 2 tygodnie po premierze maksymalnie, to oni to robią, no 2 tygodnie, macie 2 tygodnie w zasadzie na to, żeby to uzbierać, żeby uzbierać 5 milionów. No słuchajcie, ja sobie dam radę, okej? Bo ja mogę siedzieć, grać cały dzień i streamować, ale jaka normalna osoba, która chodzi do pracy na przykład i ma sobie godzinę albo dwie, żeby pograć w grę, to jaka normalna osoba będzie w stanie to zrobić? I ja zakładam, że każdy by chciał to zrobić, każdy by chciał dostać czapkę do koguta, czy cokolwiek, jakie tam są nagrody, bo to są nagrody permanentne, okej? Jakby to się będzie zbierało, no i fajnie było, gdyby więcej osób mogło zrobić sobie tą ekspedycję i faktycznie mieć jakieś korzyści. Ale też, jeżeli chodzi o te korzyści, to jeżeli ktoś w tą nie gra grę za dużo, to tym bardziej nie będzie chciał w ogóle tych ekspedycji robić, bo naprawdę jak ja bym grał godzinę dziennie, ja teraz się miałbym pozbyć wszystkiego, żeby dostać 12 więcej miejsca w magazynie, to chyba bym się popłakał, naprawdę. To chyba bym się popłakał, <laughs> jakbym miał się pozbyć wszystkiego, żeby dostać 12 więcej miejsca w magazynie. 5 punktów zdolności za grindowanie. No wiecie, żeby zdobyć naprawdę te 5 milionów, no są sposoby, ja nie mówię. No nagrałem ostatnio poradnik, w jaki sposób zarabiać kasiurę na zabijaniu bastionów. No są sposoby, ale to są jakieś zaawansowane sposoby. To są sposoby dla ludzi, którzy już trochę w to pograli, którzy wiedzą, co się dzieje.
i po prostu graczy, dla których interesują się bardziej tą grą, a to powinien być system dla wszystkich. To nie powinien być system tylko dla największych spocuchów, tylko dla ludzi, którzy mają 300 godzin w tą grę, tylko to powinien być system dla przeciętnego gracza, żeby po prostu było co robić w tej grze. Co 2 miesiące, żebyście po prostu mogli sobie dążyć do czegoś, zbierać. No jestem naprawdę załamany głupotą twórców. Ja uważam, że twórcy no nie potrafią ani tej gry balansować, ani tutaj, no też można powiedzieć, że to jest kwestia balansu, ani nie potrafią tutaj kierować, ani nie potrafią wyznaczyć odpowiednich nagród, nie potrafią się komunikować. I wiecie, ja tych rzeczy starałem się nie mówić na początku premiery, bo wszyscy byli zaślepieni, o jaka ta gra jest wspaniała i nie wiadomo jaka cudna, ale teraz już mamy półtora miesiąca po premierze, już miesiąc miodowy trochę mija, gracze się zaczynają na tą grę denerwować, to jestem w stanie mówić te rzeczy. Ja już te wszystkie rzeczy, o których ja dzisiaj mówię, że balans jest na przykład do dupy tych broni, że ciężka tarcza jest za słaba, to ja już wiedziałem po pierwszym tygodniu grania w tą grę, że jest za mało miejsca w magazynie, że czemu oni nie mówią, ile potrzeba na tą ekspedycję. Ale za każdym razem, jak na przykład pisałem jakiś komentarz w internecie, to było: nie, spoko, weź, wyluzuj, co ty w ogóle jesteś, jest dobrze, to toksyczny jesteś, czy coś tam. No nie, to nie jest kwestia, że jestem toksyczny, tylko po prostu jak inni ludzie mieli po 10 godzin w tej grze albo po 20, to już miałem po 100, tak? Ja już byłem po prostu o wiele dalej, ja już zauważyłem te błędy wszystkie, które dotykają tej gry i tak samo teraz mam 300 godzin i też te rzeczy, które w tej grze są słabe, też mnie bardziej dotykają. Nie będę tutaj teraz wszystkich rzeczy wymieniał, które są nie tak z tą grą. Ja uważam, słuchajcie, tak, żeby nie było, że ta gra jest naprawdę super, ja w nią będę grał namiętnie, ale w tym momencie ona jest 7 na 10. Ale będę w nią grał, bo ja wierzę, że ta gra ma potencjał, żeby być 10 na 10. Jeżeli oni naprawdę poprawią takie rzeczy, jak tutaj, jak tą ekspedycję, albo balans broni w grze, ulepszą może ciężką tarczę, czy poprawią trochę matchmaking, no to ja naprawdę, naprawdę wierzę, że ta gra może być 10 na 10 i wróżę jej świetlaną przyszłość, bo ta gra jest niesamowicie fun. Po prostu ona jest niesamowicie, ona daje niesamowitą radość, niesamowitą zabawę po prostu daje ta gra, tak? Jakby podstawy, samo strzelanie, zbieranie tych przedmiotów, przetwarzanie ich, dźwięki, walka z tymi robotami, no wszystko po prostu w tej grze jest tak dobrze zrobione. No ta gra jest naprawdę niesamowita, jeżeli chodzi o te podstawy. Ale jakaś tam małpa po prostu siedzi, jeżeli chodzi o balans tej gry.
I no nie wiem, rzuca kupą po ścianach, wali głową w klawiaturę, bo ja naprawdę nie rozumiem, oni tą grę balansują, jakby to był pierdolony Valorant, tak? Jak kupicie sobie tarczę w Valorancie, to macie 50% więcej zdrowia, nie? W Valorancie. A tutaj jak macie ciężką tarczę, to wiecie, ile macie w porównaniu do lekkiej tarczy? 25 więcej procent zdrowia. Jeżeli chodzi o headshoty, faktycznie 150, ale to nie jest Valorant, to jest gra, w której powinniście dostać dobry item i powiedzieć: wow, ale ja teraz jestem potężny, a nie wow, a mam lekko większą szansę na wygranie rundy. No to nie jest Valorant, tu nie podkładasz bomby. Tutaj te przedmioty powinny być potężne, no. Na przykład grappling hook też jest za słaby. Słuchajcie, nie będę się, mówię, rozgadywał o balansie, ale jedną rzecz powiem, dlaczego ciężkie tarcze są za słabe. Dlaczego ciężkie tarcze są za słabe? Bo nam daje 26% więcej HP, jeżeli chodzi o ciało, a 50% w głowę. No i sobie pomyślicie, no to nie jest tak mało. No słuchajcie, no to nie jest nic, okej? Można dzięki temu coś przeżyć, ale teraz słuchajcie, no musicie na to wydać co najmniej 5 punktów zdolności, żeby ciężka tarcza was nie spowalniała, dalej was spowalnia o te 5%. Nawet jak wydacie te 10 nawet jak wydacie te 5 punktów zdolności, to dalej was ta ciężka tarcza spowalnia o 5%. Jesteście po prostu wolniejsi. Po pierwsze. Po drugie, musicie mieć odpowiedni augment, tak? Ten plecak. Musicie mieć odpowiedni plecak do tego, żeby móc w ogóle założyć tą ciężką tarczę. I jeżeli macie ciężką tarczę, to macie mniej kieszeni bezpiecznych. Jak macie średnią tarczę, to możecie mieć aż 3 bezpieczne kieszenie. A tutaj jak macie ciężką tarczę, to możecie mieć tylko jedną. No, jest to trochę za duża różnica, szczerze powiedziawszy. I tak samo poza tym, no sorry, ale te ciężkie tarcze są po prostu drogie w produkcji, okej? No one są po prostu drogie w produkcji. No to nie jest tak, że ja mogę sobie to wyjąć z dupy, jak lekką tarczę kupić u sklepikarza za 2 piwa i paczkę chipsów, tylko one są po prostu drogie w produkcji, tak? A one naprawdę mało dają, jeszcze w porównaniu do tarczy średniej. No ta średnia osłona jest jeszcze, jeszcze, ale też powinna dostać buffa, bo słuchajcie, jak ja mam ciężką tarczę i wychodzę z jakimś legendarnym przedmiotem, to ja nie chcę, żeby ktoś na darmowym loadoucie mógł mnie zaatakować w plecy i mnie po prostu zabić, bo on zaczął strzelać pierwszy, bo siedzi w rogu od 15 minut i tylko czeka, żeby mi sprzedać kulę w łeb od tyłu. No, jak mnie ktoś zaatakuje, to ja od tyłu i ja mam ciężką tarczę, to ja się chcę czuć jak czołg, ok? Ja się chcę czuć jak czołg, że mogę zagrać trochę bardziej agresywnie, że jestem w stanie przetrwać jakiś atak z zaskoczenia. Ja rozumiem, że jak ktoś ma średnią osłonę, ok? I mnie zaatakuje od tyłu, a ja mam ciężką, no to dalej ktoś ma przewagę, ok?
Ale jak ktoś ma lekką w ogóle za darmo i on sobie wylosuje na tym darmowym loadoucie kociołek albo sobie wylosuje zszywacza, to po prostu no nic mi nie daje ta ciężka tarcza. I po prostu chcę wam pokazać, że twórcy tej gry nie wiedzą, co robią. No nie wiedzą, co robią, jeżeli chodzi o balans. Oni za dużo chyba robili czasu The Finals, bo oni mają taką drugą grę, The Finals, która jest taka bardzo sportowa i oni balansują to jak tą grę. Ale to jest inny gatunek, to jest gatunek extraction shooter, który polega na tym, że my chcemy zdobyć dobre przedmioty, a potem dzięki temu, że mamy dobre przedmioty, to się czuć potężnie. Ja nie mówię, to jest spoko, że ze słabym sprzętem jesteśmy w stanie pokonać kogoś z lepszym, ale tutaj to jest po prostu do jakiegoś absurdu poprowadzone, gdzie naprawdę szara broń, która jest za darmo w zasadzie, tak, szara broń zszywacz jest lepsza od epickiej broni Rysia. I teraz ja nie mówię, żeby buffować Rysia. Nie, on jest w dobrym miejscu, ja uważam. Jak na epicką broń, on zadaje ok obrażenia, mógłby nawet trochę wolniej strzelać, ale te szare bronie po prostu powinny być do nerfa. Po prostu czas zabijania w tej grze jest za krótki, ok? I jeżeli chodzi o przynajmniej gry solo. Nie wiem, może gracze solo powinni mieć dwa razy więcej HP, ok? Czy coś w tym stylu. Bo na składach jeszcze to nie jest tak odczuwalne, że się ma mało HP, bo ktoś zacznie do ciebie strzelać, wycofasz się do drużyny, ktoś cię podniesie i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli gracie w drużynie, no to to nie jest tak odczuwalne, że się faktycznie w tej grze jakoś szybko umiera. Ale jeżeli chodzi o grę solo, no coś powinno być zrobione. Może powinien być jakiś plecak, który sprawia, że jeżeli jesteś samemu w drużynie, to jesteś twardszy. Może po prostu tarcze powinny lepiej działać w momencie, w którym wchodzisz solo do rozgrywki, bo to jest trochę, powiem wam, no niezbalansowane. Ale no naprawdę, 12 dodatkowego miejsca w ekwipunku, 5 punktów zdolności za cały ten grind, za cały ten poświęcony czas na to, żeby zrobić tą ekspedycję. No to jest po prostu kpina z graczy, kpina z ich czasu, który poświęcili na tą grę. Jak już robią coś takiego, że ten reset jest opcjonalny, to niech dadzą te nagrody, żeby one były tego warte. My chcemy, żeby gracze resetowali, ok? My chcemy, żeby gracze resetowali, ponieważ tak to każdy będzie latał z jakimiś legendarnymi przedmiotami w kółko. A my chcemy właśnie po to, żeby gracze resetowali, żeby ekonomia mogła trochę być znowu świeża w tej grze, żeby znowu można było łatwiej grać z jakimiś gorszymi przedmiotami, aczkolwiek i tak mówię, to nie ma znaczenia w tej grze w sumie kompletnie, bo przedmioty są za słabe, te lepsze, a te przedmioty, które są w zasadzie za darmo, są po prostu OP. No dziwnie jest ta gra zbalansowana, ale no to jest żart. To jest żart, ile trzeba poświęcić czasu na zrobienie tej ekspedycji i to jest żart, że nic ona nie daje, a tracimy wszystko.
Tracimy schematy i chyba chęć do gry też tracimy, wiecie, no tak to podsumuję. Mam nadzieję, że oni to zmienią, mam nadzieję, że słuchajcie, bo teraz no ten community bardzo jest złe, społeczność Arc Raiders, no po prostu wszyscy piszą, że chyba UU, tak? No, więc mam nadzieję, że oni to zmienią, mam nadzieję, że trochę dodadzą więcej tego miejsca w ekwipunku, bo to jest po prostu śmieszne. I oni by się naprawdę zapytali przeciętnego gracza, czy to jest w porządku za ten reset, to każdy by im powiedział, że nie. No każdy by im powiedział, że to nie jest w porządku. A siedzi jakiś tam deweloper i ja nie wiem, oni naprawdę żyją w innym świecie. No, ktoś robi grę, nie mówię, że wszyscy deweloperzy, ale szczególnie deweloperzy takich gier multiplayer, to oni naprawdę coś mają nie tak z łbem. Oni nie grają po prostu w swoje gry, w które grają. Tak samo na przykład Dead by Daylight, twórcy Dead by Daylight. No oni coś mają nie tak z głową, no. I tutaj tak samo twórca Arc Raiders, no nie wiem, co jest nie tak, ale weźcie się ogarnijcie, serio. Dziękuję za oglądanie, dajcie suba, jeżeli wam się podobało i zapraszam was na kolejny odcinek. Hej, trzymajcie się.